Zostały przeprowadzone bardzo ciekawe badania dotyczące osób i osób, które naturalnie przeszły infekcję wirusem pod kątem odporności na przyszłe zakażenia, szczególnie na zakażenia mutacjami wirusa. I tutaj okazało się, że osoby, które naturalnie przebyły tą chorobę, mają większą reaktywność, ich surowica wykazuje większą reaktywność wobec mutacji wirusa niż osób. Stwierdzono, że surowica osób zakażonych reaguje w znacznie mniejszym stopniu niż surowica osób, które przeszły naturalną infekcję w kontakcie z wirusem. Natomiast nadal jest to tak duża siła, która pozwala na skuteczną walkę przeciw wirusowi. Uważam, że na podstawie tej informacji nie ma potrzeby osób, które już naturalnie przeszły infekcję. Trudno mi powiedzieć, na ile będą te szczepionki skuteczne wobec kolejnych mutacji wirusa. Mówi się o czymś takim jak ucieczka immunologiczna wirusa, czyli po prostu osoby zakażone będą musiały się kolejny raz i jeszcze kolejny raz, które będą dopasowane do kolejnych mutacji. Nikt na razie na całym świecie nie wie, jak będzie ten proces przebiegać. Również osoby publicznie znane z tytułami profesorskimi twierdzą, że czeka nas czwarta fala, ponieważ nie będą działać. Ja nie chcę się odnosić do tych rewelacji, ponieważ nie chcę powodować dodatkowej niepewności wśród społeczeństwa, ale przekazywać rzetelną wiedzę. Jeżeli czegoś nie wiemy, to lepiej powiedzieć, że czegoś nie wiemy, niż mówić coś na wyrost. Panowie, nade mną cały czas stoi Izba Lekarska. Powiedzą, że to jest kłamstwo, że ja tu mówię kłamstwo, nieprawdę i zaraz mnie będą wzywać do Izby Lekarskiej. I jeżeli mnie zdyskredytują, to całe wszystkie te filmy będą zdyskredytowane, bo będzie dyskredytowana moja osoba. Bo dyskredytacja osoby zdyskredytuje wszystkie argumenty. Jeżeli będzie większa grupa, to będzie im już trudniej, ale jeżeli wyłapią poszczególne jednostki, tak jak to robią teraz, to oni po prostu odstrzelą, a inni po, popatrzą, aha, no widzisz, ten podskakiwał, już go nie ma, <laughs> tak? Ten podskakiwał, już go nie ma, tamten podskakiwał i też już go nie ma, więc daj se spokój, mów tak jak normalnie, stracisz prawo wykonywania zawodu i co będziesz robił, tak? Inni zbyt dużo włożyli, żeby się zastanawiali, bo ja przez te pięć lat do emerytury jeszcze jakoś bym tam na czymś pociągnął. Ale ludzie, którzy mają piętnaście lat stażu i dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat do emerytury, no to Pięć razy się zastanowią. Proszę zwrócić uwagę, że przewodniczący, czyli prezesi Naczelnej Rady Lekarskiej bardzo często zostają ministrami, a jeżeli nie zostają ministrami, to idą później na funkcję marszałków województwa, wojewodów, takie stanowiska piastują. W związku z tym nie ma siły, która by była chętna do postawienia pytań, które nie są wygodne. Tak? Wszyscy są za, dlatego że wiadomo, kto daje pieniądze i na jakiej zasadzie. To jest kwestia przeżycia. Nikt nie będzie ryzykował czyjegoś dobra kosztem własnego dobra. To trzeba być naprawdę bardzo mocno, jak profesor Rutkowski na przykład, który jest już na emeryturze skądinąd, więc oni mu mogą, no. Natomiast no, ta, cała reszta będzie się bardzo mocno zastanawiać.